Czego?
Dzień dobry pani! To była drobna symulacja tego, co czeka panią wieczorem. Według badań gospodarstwa, w których nie ma cukierków, są o 50% częściej obrzucane zgniłymi jajami. Żeby zapobiec tej tragedii, chodzę i sprzedaję ludziom słodycze z ramienia szkoły imienia Romana.
Niezła buda. Kiedyś z niej wyleciałam. No dobra, o co ci chodzi?
Ja tylko chcę zawczasu zacząć karierę i zasłużyć na udane życie.
Chcesz mieć udane życie? To jak w twoim McDonaldzie zjawi się jeden suchy, daj mu hamburgera. Nie numer swojej komórki.
Wielkie dzięki za radę. Wezmę pod uwagę oczywiście, ale biznes jest biznes. Jaja, krem do golenia, papier toaletowy. Bez słodyczy to pani dom dziś wieczorem przestanie tak błyszczeć.
Niestety, to nie jest mój dom.
Opiekunka?
Mhm.
I po co ja się wysilam? Pewnie starzy tych bachorów zostawili ze 40 dolców na wszelki wypadek.
Pewnie zostawili 30.
Mogłabyś mi dać 20, dam ci kwit na 30, to zarobisz 10.
Mogłabym, ale zainkasuję jeszcze 3 ptasie mleczka ekstra.
Dam 2. I dorzucę ze 3 hopsy.
Niezła jesteś.
Ósma. Żadnych manewrów.
Dobra jest, zapisałem.
Hej, DJ, przyniosłam czekoladę.
Nie zapalaj! Widział nas?